Hej, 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 moi kochani, witam was na moim kanale. Dzisiaj z nami w studiu jest...
Nadia Hudson! Hej, hej, hej!
Hurra, w końcu się udało. I dzisiaj przychodzimy do was z nową aktualizacją, bo są nowe keywaterki, Keywater Horse i można je kupić w Forcie Pinta lub właśnie na ranczu Starshine. Mamy na ranczu Starshine aż 3 keywatery, a w Forcie Pinta tylko jeden. I oczywiście wszystkie są drogie, za drogie dla mnie.
<laughs> A dla mnie nie.
No i utworzyłyśmy klub. I co mamy więcej powiedzieć? Trochę bida w tym klubie, ale oczywiście jest po prostu klub. Po prostu jest. Sobie. Sobie, sobie. Dobra, nie przedłużając dalej, lecimy do keywaterów. W sumie najbardziej, który ci się podoba? Tak powiedz, bo mi ten.
Z tych trzech ten brązowy mi się najbardziej podoba, nie wiem.
Serio? Mi ten. Nadie się ten brązowy podoba. Mi ten w ogóle. Patrzcie, jakie one mają, tylko to jest.
Ładny, ale taki czarny.
Łączny bonus. Suma wszystkich premii za tę umiejętność. Nic nie umie ten koń, no przecież to jest jakaś paranoja. Dobra, mamy tutaj jeszcze takiego.
Ten mi się najmniej podoba, szczerze mówiąc.
Ale on jest nawet ładny. Odsuń się albo wejdź na niego, bo ja chcę widzom tego pokazać.
To takiego.
No ładny nawet.
Wjechałam przypadkiem do boksu.
Poczekaj.
Ja pamiętam, że ktoś tam mówił, że to są takie boksy do zabawy, a to na serio są boksy i tu będą kiedyś więcej koni do kupienia, co nie?
Chyba tak, raczej. Mi się wydaje, bo będzie chyba więcej keywaterów. Tylko muszą wymyślić. Dobra, jedziemy do Fortu Pinta. Go, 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 już. <laughs> Jezu, to jest głupie. Jeszcze sobie porobimy wyścig. Zrobimy w sumie wyścig, co?
Jak ty jeździsz?
A skąd mam wiedzieć? Tak jak mogę. Czekajcie, bo ja muszę was trzymać. A w sumie tutaj będzie taki luźny odcinek. I w następnym odcinku na przykład właśnie my będziemy się ścigały, to wtedy napiszcie w komentarzach pytanka do Q&A. My lecimy do Fortu Pinta. A ja was...
Dobra, ja już jestem w Forcie Pinta.
Spoko, a ja was zabieram tutaj, bo chcę was o czymś poinformować. Robię sama takie koniki. Pegas. Po prostu Pegas. Takie. I to jest niefajne, bo tutaj się stapia. Ale trudno ma być ludzi. I od razu was informuję. Mam nową siodlarnię. I nie mówcie mi, że to jest brzydkie. Robiłam sama takie ludzie do zgniatania. Są fajne. O, widzę Nadię. No to lecimy. Po co ty tutaj wjeżdżasz? Już chciałaś po mnie przyjść, tak? W ogóle gdzie ja jadę?
No, bo jestem dziwna, to tu wjechałam. Teraz nie zjadę.
Ja jestem głupia, bo ja jedę naokoło.
Dobra, wyjeżdżam.
W ogóle ja gram na tej nowej wersji Star Stable i nie na starej i się dziwię, jak nie mogą mieć takie inne shadery. Czyli no inaczej wszystko wygląda. W ogóle ten jest mega ładny.
Zeszłam z konia w ogóle.
No, bo po co? Bo po co siedzieć na koniu? Bo koń to beznadziejny, bo wolę Kiwatera, co nie? Kiwater lepszy. W ogóle powiedzcie, czy mam głośniej mówić, czy mam jakoś zmieniać głos? Czy tak może być?
No i te też piszcie, czy ja też mam zmieniać głos, jakiejś ciszej, czy głośniej.
W sumie nie, tak jest teraz idealnie, bo wcześniej nie było cię słychać. Do przygód Molly tak będzie. O, to będzie idealne. Dobra ludzie, on jest taki sam, tylko że jest od poziomu pierwszego, ale 950 Star Coinsów?
Zobacz, jak słodko przy nim wyglądam. Czy to nie jest...
No bardzo. Tylko nie wchodź na niego. No Jezu, jakie to jest słodkie.
Wcale nie przejechałem. <laughs> Dobra.
Okej, no to zaraz nagramy kolejny odcinek, a my się z wami żegnamy, bo to była właśnie ta aktualizacja Wiedź tu. <laughs> To była aktualizacja właśnie taka, więc do następnego odcinka, czyli za sekundę dokładniej. Więc trzymajcie się, cześć, nadawała dla was Capri Cutelock i nadawała dla was Capri Cutelock i...
Nadia Hatton!
No i to jest prawidłowe pożegnanie, więc trzymajcie się, cześć. A ty jak się pożegnasz?
Pa, pa! Do zobaczenia!
Moi kochani. O, do zobaczenia za minutę. Padać nam ochłonąć.